Cześć, przedstawiam Wam zgrabne, lekkie, bezramkowe gogle Solar, zdobywcę nagrody targów ISPO. Gogle Solar FMR w swojej konstrukcji posiadają podwójną szybę sferyczną, wygiętą tak, aby pomagała uniknąć zniekształceń optycznych, ochronę UV400 oraz specjalną powłokę minimalizującą parowanie zwaną antyfog. Bezoprawkowy design, który zapewnia większe pole widzenia. Komfortową piankę, która utrzymuje idealny klimat wewnątrz gogli, gwarantuje komfort oraz wyjątkowe właściwości wentylacyjne. Możliwość dopasowania do wszystkich kasków head. Gogle dostępne są w różnych rozmiarach oraz wariantach kolorystycznych. Jeżeli zainteresował Was ten produkt, po więcej informacji zapraszam do naszego sklepu stacjonarnego we Wrocławiu bądź na stronę dobrazima.pl.